Papież Leon trzynasty sto lat temu poświęcił, ponad sto lat temu już, poświęcił wszystkie rodziny chrześcijańskie Najświętszej Rodzinie, opiece Najświętszej Rodziny Jezusa, Maryi i, i Józefa. I stąd wywodzi się dzisiejsze święto. To jest święto stosunkowo nowe. Święto, które zostało jakby powołane do życia, kiedy papieże zobaczyli tą straszliwą groźbę wiszącą nad, nad rodzinami, nad tą, nad tą najmniejszą, można powiedzieć, społecznością, nad tym obrazem i podobieństwem samej Trójcy Przenajświętszej. Wielu wrogów, a zatem, a zatem potrzebna też wielka pomoc. Stąd ten pomysł i ta idea konsekracji wszystkich rodzin chrześcijańskich Najświętszej Rodzinie. Drodzy wierni, dość trudno mówić o takich sprawach, ponieważ no nieuchronnie wszyscy kapłani, wszyscy kaznodzieje mówiący o takich sprawach są, są zmuszeni troszeczkę budować swoją narrację według, według tego, co mają w głowach. Trudno powiedzieć, trudno naprawdę powiedzieć i zrozumieć, jak wyglądało życie w Najświętszej Rodzinie. Jak rzeczywiście tam było, ponieważ te osoby, nasz Pan Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna i nawet święty Józef, one wykraczają troszeczkę poza nasze pojęcie. I do tego, co do tego mamy akurat pewność. Żaden z nas nie jest taki jak Jezus, Maryja czy Józef. Tutaj, tutaj, tutaj nie ma wątpliwości. Dawno temu i do dzisiaj na różnych obrazkach pobożnościowych, dewocyjnych, Najświętsza Rodzina przedstawiona jest w sposób taki dość słodki. Józef wygląda jak takie dzieciątko, któremu do, doczepiono, doklejono siwą brodę. Maryja też to takie dziewczątko, właściwie bardzo, bardzo młode. No i Pan Jezus promieniujący słodkością, światłem, w tym najczęściej żłóbku przedstawiony albo na rękach swojej matki. Wiele osób nazywa to kiczem, czy, czy, czy jakimś pobożną, pobożną, pobożną fantazją. Natomiast pamiętając, że te, te obrazki i źródło to jest dziewiętnasty wiek, pamiętając, że ludzie mieli bardzo ciężkie życie wtedy i także i teraz, kiedy, nie wiem, matka rodziła pięcioro dzieci, z czego trójka nie dożywała siedmiu lat życia, kiedy, kiedy jak ojciec był chory, to nie było czegoś takiego jak L cztery, tylko po prostu nie było co jeść w czasie, kiedy ojciec nie pracował. W takim czasie potrzeba było jakiejś otuchy, potrzeba było czegoś, co jest zupełnie inne od tej szarej rzeczywistości. A zatem ludzie nie byli głupcami, przedstawiając sobie Najświętszą Rodzinę w taki, taki można powiedzieć, wyidealizowany, troszkę bajkowy sposób. Miało to korzenie w wielkim nieszczęściu czy wielkim cierpieniu, którym żyli na co dzień. Po co im było więcej realizmu, można powiedzieć, w tych przedstawieniach? Realizm mieli na co dzień. W naszych czasach, kiedy tego realizmu jest za mało, mamy jakąś obsesję na punkcie realizmu. A zatem wszystko ma być realistyczne, seriale mają być realistyczne, zabijanie w tych serialach ma być realistyczne. Wszystko ma być realistyczne, dlatego że my żyjemy fantazją, w świecie fantazji. Już o tym troszeczkę mówiłem na poprzednim kazaniu.
I stąd ten nacisk, że Maryja to jest Maryja, a nie Najświętsza Maryja Panna, Józef to jest po prostu zwykły facet, który coś tam ciężko pracuje i, i ma, nie wiem, załatwia różne biznesy, a Pan Jezus no to taki chłopak, piękny, ładny, a rodzina wygląda właściwie tak jak my, albo tak jak wygląda nowoczesna, postępowa rodzina pełna szczęścia z reklam różnych, no właśnie rzeczywistych albo naśladujących rzeczywistość. I to też jest jakiś kontekst, no, można powiedzieć, kulturowy. Czy to jest złe? Nie jest złe. Znowu jest to jakiś wyraz tęsknoty, którą posiadamy. Chcielibyśmy żyć prawdziwie, a nie żyjemy. I przy, można powiedzieć, przerzucamy te nasze tęsknoty na ten obraz Najświętszej Rodziny. Ta kobieta powinna być z krwi i kości, ta Maryja, tak jak ja bym chciała być kobietą z krwi i kości, a nie jakąś, jakąś fantastką. Ten Józef to jest prawdziwy mężczyzna, a nie taki mięczak, jakim ja jestem w tym momencie. Pełen wątpliwości i słabości, różnych jakichś, jakichś dylematów moralnych i tak dalej. On ich pewnie nie posiadał, bo był prawdziwym facetem. I dlatego ten, ten, ten zwyczaj przedstawiania. I powtarzam, to jest, to jest troszeczkę nieuchronne. W Najświętszej Rodzinie kwitły, kwitły cnoty. O tym możemy powiedzieć bez cienia wątpliwości. Ta rodzina była wzorem wszelkich cnót, wszelkich cnót, jakie praktykuje się na co dzień w sytuacjach, w sytuacjach życia. Czy ich życie było niezwykłe? To od czasu do czasu było. Słyszymy dzisiaj w Ewangeliach. Nie zdarza się zbyt często, żeby dziecko na trzy dni uciekło. W pełni świadomości uciekło od swoich rodziców i znalazło się, nie wiem, na Uniwersytecie Jagiellońskim, rozmawiając z profesorami o różnych ważnych sprawach. Takie rzeczy się nie zdarzają, więc takie rzeczy wymagają specjalnych cnót. Można powiedzieć specjalnej, specjalnych pokładów także wiary czy ufności w Bogu. Co, co, co... Nie wiem, jak powiem szczerze, nie ośmielę się zajrzeć do serca Najświętszej Maryi Panny, niepokalanego serca, bo to troszeczkę przekracza, przekracza moje zdolności. Natomiast mogę się domyślać, znowu troszeczkę na podstawie własnych doświadczeń, co tam mogło się czaić w sercu świętego Józefa. Przede wszystkim święty Józef nie był, nie był bez grzechu. To nie był człowiek poczęty bez grzechu. Są pewne tradycje mówiące, że ten grzech pierworodny został mu wybaczony, jak został, czy zgodził się na bycie ojcem Najświętszej Rodziny. Natomiast to są tylko legendy, nie ma w tym, nie ma potwierdzenia w jakby oficjalnej nauce Kościoła. A zatem bezpiecznie jest przy, przyjąć, że od czasu do czasu Józefowi zdarzyły się potknięcia, zwłaszcza ze słabości, albo jakieś, jakieś grzechy powszednie. O grzechu śmiertelnym nie ma mowy, ponieważ tutaj Pismo Święte jest jasne. Był człowiekiem sprawiedliwym. A skoro był człowiekiem sprawiedliwym, ta sprawiedliwość w rozumieniu biblijnym, szczególnie Starego Testamentu, to jest synonim świętości. A zatem nie stracił łaski uświęcającej. Był w tej łasce. Można z tego wyprowadzić inne rzeczy, chociażby właśnie to zmazanie grzechu pierworodnego. Ale tu, tu, tutaj nie chciałem się wikłać w te wszystkie teologiczne szczegóły. Nie popełniał grzechów śmiertelnych, o tym wiemy.
A zatem co w tym sercu świętego Józefa, jak, jak, jakie cnoty, czy jak, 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 jak wyglądało tam jego życie z jego punktu widzenia? Każdy mężczyzna ma w sobie jakiś ideał kobiecości, nazwijmy to. I ten ideał kobiecości tak skacze z jednej konkretnej kobiety na drugą konkretną kobietę. Gdzieś tam przeskakuje, tu zabłyśnie, tam zabłyśnie. Kiedy uwidoczni się wyraźnie, w sposób jakiś nadzwyczajny, wtedy mamy do czynienia z zakochaniem, mamy do czynienia potem z małżeństwem i tak dalej. Mężczyźnie potrzebny jest, potrzebna jest kotwica, bo tak naprawdę ten, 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 do tego ideału, do tej, do tej tęsknoty za tą, tą kobietą idealną nie dorasta żadna kobieta z krwi i kości. A zatem, żeby, to, żeby, żeby mężczyzna nie krzywdził, żeby ta, ta, ta tęsknota nie zmieniła się w jakiś egoizm czy w jakąś krzywdę, potrzebne są cnoty. Potrzebna jest wierność, prawdomówność, solidność, potrzebne są dzieci, żeby mieć dlaczego żyć, potrzebne jest skupienie się na tu i teraz, żeby jakby przywiązać swój ideał do konkretnej twarzy, do konkretnej kobiety, z którą się związał, żeby odkryć konkretną osobę. Najpierw jest ideał, a potem jest, a potem jest osoba. Okazuje się, że osoba jest o wiele czymś większym niż ideał, ale to zajmuje lata najczęściej, żeby docenić, zrozumieć ten fakt. Stąd te cnoty, które można powiedzieć są takim aktem zaufania, że prędzej czy później jestem w stanie odkryć naprawdę głęboką, głębokie warstwy, głęboki sens mojego małżeństwa. Ten sens, który już właściwie wykracza w sferę nadprzyrodzoną. Ten sens, który buduje na relacjach osobowych. Bo Bóg jest osobą przede wszystkim. Czy trzema osobami nawet. I to, i to można powiedzieć jest u każdego mężczyzny. Józef miał łatwiej, ponieważ Józef związał się z kobietą, która była kobietą idealną. To był ideał, który został wcielony. I nie było tam żadnej skazy. Wszystko, co tak naprawdę można było znaleźć w tym ideale, Józef znalazł w Maryi. I tutaj to można twierdzić z dużą dozą prawdopodobieństwa. Jedyną przeszkodą na, na drodze do dostrzeżenia tego ideału była własna ślepota Józefa, jego własne słabości, ewentualne jego własne słabości. A zatem można powiedzieć o Józefie, że, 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 że był w pełni szczęśliwy, że zasypiając przy Maryi, czy, czy, czy pracując z nią, był, rzeczywiście mógł sobie powiedzieć, jestem szczęśliwym mężczyzną. Ale z drugiej strony, z drugiej strony potrzebował olbrzymiej pokory. Pokory takiej, którą my jesteśmy w stanie zrozumieć. Nie tej pokory świętych, jak Najświętszej Maryi Panny, tylko tej pokory ludzi upadłych, tych, którzy rodzą się z grzechem pierworodnym. Ponieważ on był najgorszy w tej rodzinie, najsłabszy. On nie dorastał do pięt ani Najświętszej Maryi Panny, a tym bardziej swojemu synowi przybranemu. W porównaniu z nimi był cieniem, można powiedzieć, tego blasku, którym oni, którym oni byli. Ile pokory wymagało to zgadzanie się codzienne na to, żeby być najgorszym w tej rodzinie. Mieć tą świadomość, że wszystkie moje pomysły tak naprawdę na życie, wszystkie moje, moje rozstrzygnięcia mogą być złe i oni, oni patrzą na mnie, słuchają się mnie i wiedzą lepiej. Naprawdę lepiej, wiedzą lepiej, a nie tylko wydaje mi się, że wiedzą lepiej. A z drugiej strony, a z drugiej strony poddają mi się bez cienia jakiegoś zazdrości, bez cienia jakiejś, jakiejś goryczy, bez niczego poddają się moim decyzjom.
Józef miał oczy, które potrafiły patrzeć, może nie w stu procentach, ale był przecież świętym, jest jednym z największych świętych w Kościele katolickim. A zatem miał pełną świadomość swojej słabości, dlatego że umiał patrzeć. I ta pokora, która, która pozwoli, pozwalała mu decydować i być głową rodziny dzień po dniu, to jest wzór dla mężczyzn. Wielu z was, drodzy mężczyźni, jest, jesteście najsłabszym ogniwem waszych rodzin, a nie naj, naj, najmocniejszym. A równocześnie nie ma wymówki, żeby być słabym ogniwem. Musicie być, przynajmniej zachowywać się jak najmądrzejsi, bo tego od was wymaga Pan Bóg. I teraz to rozdarcie między, między własną wrodzoną głupotą tak naprawdę, a, a powołaniem, od którego nie ma wyjątku. I nie ma wytłumaczenia, i nie ma wymówki. To jest, to jest źródło waszej pokory, drodzy mężczyźni. Na tym się trzeba skupić troszeczkę. Docenić to, że jestem głupcem i docenić to, że mimo, że jestem głupcem, położono na mnie, złożono w moich rękach los całej mojej rodziny. I nie ma od tego wymówki. Po, po sakramencie ślubu czy, czy, czy małżeństwa nie ma wymówki od tego, od tego zjawiska. Drugą cnotą, która była praktykowana w Świętej Rodzinie, i mógłbym powiedzieć już szerzej troszeczkę o tej cnocie, ponieważ ona dotyczyła chyba wszystkich tam zgromadzonych, to była cnota milczenia. Z jednej strony przedstawia się to milczenie jako taką nieustanną adorację, tak jakby Matka Najświętsza i święty Józef nieustannie byli przy wystawionym Najświętszym Sakramencie. I oczywiście to ma sens, bo byli nieustannie przy samym Jezusie. Natomiast czy zachowali się, za każdy, zachowywali się tak, jak, jak zachowujemy się przy Najświętszym Sakramencie, czy Matka Boża gotowała obiad na kolanach? E, chyba nie. Nie dałoby się za bardzo ugotować obiadu na kolanach. Wszystko byłoby trochę dziwne i wyglądałoby to troszeczkę dziwnie. A zatem ta cisza, ta cisza nie była taką ciszą adoracji, jak, jak najczęściej tutaj spotykamy w kaplicach czy w kościołach. Była troszeczkę inną ciszą. To milczenie w dużej mierze z, rodziło się z tego, że każdy wiedział, co robić. Każdy wiedział, co do niego należy. Co więcej, każdy wiedział, co należy zrobić we właściwym czasie i we właściwym momencie. Pan Jezus wiedział, oczywiście, kiedy się na przykład przytulić do świętego Józefa czy do Matki Najświętszej. Nikt mu nie, tego nie musiał wskazywać palcem, nie musiał sobie o tym przypominać. Kiedy potrzeba było tego gestu, ten gest się pojawiał. Tak samo ze strony Matki Najświętszej. Święty Józef uczył się, można powiedzieć, i tak można przypuszczać, uczył się tego, tego milczenia i tego robienia rzeczy właściwych we właściwym czasie, ale sądząc z tego, co zostało zawarte w zapisach ewangelicznych, czy w ucieczce do Egiptu i tak dalej, nie brakowało mu tych okazji i nie zawodził w tych okazjach. Robił, co do niego należało.
Z, te, to, z, tego, z tego płynie milczenie wewnętrzne, bo wewnętrzny jazgot to jest najczęściej bycie nie na miejscu. Jestem nie na miejscu, robię niewłaściwe rzeczy i coś mi mówi we, we, we mnie, że, jest, że, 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 że w moim życiu coś jest nie tak. I stąd się rodzą niepokoje, jakieś być może zazdrości, być może jakieś, jakieś wzburzenia i stąd z tych, potem z tych, z tych emocji czy z tych grzechów rodzi się wewnętrzny, nazwijmy to dialog, a potem, a potem, a potem rodzą się wszystkie niepotrzebne słowa, te, które się pojawiają codziennie, jakieś obmowy, narzekania, jęki, stęki i tak dalej, i tak dalej. Zazdrość to jest poczucie, że tak naprawdę skupianie się na życiu innych. Żyję ich obowiązkami, żyję ich talentami, żyję ich dobytkiem, żyję ich szczęściem, nie żyjąc swoim. Stąd głos wewnętrzny, że coś jest nie tak. Porównania z tego, z tego się rodzą oczywiście. Także powtarzam, milczenie w Najświętszej Rodzinie w dużej mierze wypływało z tego, że oni wiedzieli, co robić i robili, co należy do nich we właściwym momencie. Z drugiej strony słowa wybrzmiewające w milczeniu mają większą wagę. Jeśli przez całe pół roku mąż nie mówi nic, a potem nagle powie jedno zdanie, no to żona usłyszy to zdanie raczej. Natomiast jeśli żona mówi przez całe pół roku, mówi i mówi i nagle zamilknie, to mąż usłyszy to milczenie, to i tych słów nie usłyszy. Bo to jest jakiś kontrast. I też nauka dla kobiet i dla mężczyzn. Ważmy słowa i także cenimy własne milczenie. Jeśli nie umiemy zamilknąć na, na co dzień i te słowa wylewają się z nas troszkę jak, jak, jak no, nie będę nawiązywał do żadnych dziwnych fizjologicznych rzeczy. W każdym razie wtedy nauczmy się szafować własnym milczeniem. Nauczmy się mówić własnym milczeniem. A jeśli mamy kłopot z wyrażaniem własnych emocji, nie wiem, myśli, sądów i opinii, to nauczmy się je wyrażać w kluczowych momentach, w krytycznych momentach. Wtedy zostaną usłyszane. Nie, nie nadrabiajmy gadaniem o niczym naszej własnej pustki, czy, czy, czy jakiegoś poczucia braku kontroli i tak dalej, i tak dalej. Ale to oczywiście nie wszystko. To milczenie, to milczenie miało wymiar nadprzyrodzony w Najświętszej Rodzinie. Ta cnota wypływała też z tego, że oni wszyscy byli blisko Boga. Oni mieli ważniejsze rzeczy do rozważania, do kontemplacji niż tak naprawdę to, te, te wszystkie małe przywary bliźnich i tak dalej. Oni rzeczywiście żyli dla Boga. Gdzieś tam na horyzoncie wisiała droga krzyżowa. I dzisiaj, dzisiejsze trzy dni ciemności, te trzy dni poszukiwania Jezusa w Jerozolimie, to jest oczywiście proroctwo trzech dni, kiedy Pan Jezus spoczywał w grobie, Jego ciało właściwie. Więc gdzieś tam ten, ta, na, na horyzoncie wisiało to, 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 to przeznaczenie, które ich wszystkich, wszystkich miało spotkać. I ta świadomość też, też i świadomość tych wielkich rzeczy, które mają się wydarzyć, świadomość tego, kim jest Chrystus i, i kim jest Ojciec Chrystusa, ten prawdziwy, skłaniała do milczenia i do kontemplacji.
Droga do nieba była szeroko otwarta w Najświętszym, w Najświętszym Domostwie Jezusa, Maryi i Józefa. I ta nieustanna, nieustanna kontemplacja też, też skutkowała milczeniem, świętym milczeniem. O czym tu mówić? Co jest takiego ważnego w porównaniu z Bogiem? Nie Bogiem jak, takim jak my zazwyczaj do Niego podchodzimy, bo my o Nim mówimy, mamy jakąś wiedzę z dogmatów, z katechezy, ale tak naprawdę nie mamy żadnego poczucia tego Boga. A oni właśnie tutaj mieli też bardzo mocne poczucie żywego Boga. Tak jak Adam i Ewa przed upadkiem, tak Maryja, oni z Bogiem spotykali się na każde, każdego dnia. I to nie była żadna metafora przenośna, to nie była modlitwa, która z modlitwą do obrazu. I to milczenie, nadprzyrodzone milczenie było, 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 powtarzam, efektem tego, że ich myśli, ich umysły, ich dusze, serca były, były zajęte czymś innym. I to z kolei jest nasz ideał. Im więcej myślimy o Bogu, im więcej kontemplujemy tajemnicę Bożą, tym więcej milczenia w nas samych. Najpierw w sercu, a potem na zewnątrz, albo odwrotnie, zależy. Warto, warto o tym pamiętać. Chcemy osiągnąć pokój duszy, to nie naprawiajmy całego świata, tylko, tylko skupmy się na Bogu. Chcemy wewnętrznego milczenia, wewnętrznej, wewnętrznego ładu i harmonii, rozważajmy jakiś aspekt Boży, chociażby życie wieczne. Wtedy przyjdzie cisza, a ta cisza będzie święta i w tej ciszy będą wybrzmiewać słowa, potrzebne słowa we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Nie upadną na ziemię, żadne z nich. Przepis na świętość, pokora, ta świadomość, do czego zostaliśmy, zostaliśmy powołani, tak jak święty Józef, do jakich wielkich rzeczy, a z drugiej strony ta pokora, która wypływa właśnie z, tego, z tej, z tej kontemplacji, z tego skupienia się na Chrystusie. To milczenie, które, które skierowane jest całkowicie ku Bogu. I tyle, jeśli chodzi o ten wzór Najświętszej Rodziny. Pomyślmy troszeczkę, porozważajmy troszeczkę relacje między nimi. Każdy z nas ma dostęp do tej tajemnicy. Każdy z nas może zobaczyć tam jakiś skarb, którego inni nie dostrzegą. I może już na sam koniec właśnie ta kontemplacja. Jeśli różne osoby kontemplują tą samą rzeczywistość, to każda z nich znajduje coś niepowtarzalnego. I może to są słowa, którymi warto się podzielić. Nie kolejną bzdurą o tym, co obejrzałem, czy, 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 czy mam zamiar zrobić, tylko tym, co odkryłem w moim Bogu i Zbawicielu. Może inni jeszcze tego nie słyszeli. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.